Nurżan Autajew, kazachski polityk, powiedział, że Władimir Putin został chłodno przyjęty przez przywódców krajów Środkowej Azji. Czegoś takiego nie widzieliśmy wcześniej na podobnych szczytach. W wydarzeniu wzięli udział prezydenci Rosji, Kazachstanu, Kirgistanu, Tadżykistanu, Turkmenistanu i Uzbekistanu. Warto wspomnieć, że wspomniane kraje łączą bliskie stosunki, gdyż do grudnia 1991 roku wchodziły w skład Związku Radzieckiego. Lider kazachskiej partii Poparcie Ludu Nurżan Autajew opowiedział ukraińskiej telewizji Kanał 24 o kulisach szczytu. Z relacji polityka wynika, że Władimir Putin został chłodno potraktowany przez pozostałych przywódców. Autajew ujawnił, że Putin nie został zwyczajowo powitany na lotnisku przez prezydenta Kazachstanu Kasyma Żomarta Tokajewa. Zamiast Tokajewa pojawił się kazachski premier. Natomiast w trakcie samego szczytu wszyscy prezydenci krajów Azji Środkowej starali się unikać ich rosyjskiego odpowiednika. Tokajew osobiście spotkał się na lotnisku z prezydentem Turcji Erdoganem, osobiście spotkał się z emirem Kataru, a później po zakończeniu szczytu osobiście eskortował prezydenta Turkmenistanu na lotnisko. Nie widziałem w jego towarzystwie Putina, wspomina w wywiadzie kazachski polityk. Jego zdaniem Putin sprawił wrażenie obrażonego i wyraźnie zaskoczonego. Podkreślił, że przed rozpoczęciem przez Rosję napaści na Ukrainę tego typu napięcia nigdy nie miały miejsca, a stosunki Rosji a krajem Środkowej Azji były poprawne. Zachowywał się inaczej niż zwykle, był zdezorientowany i nie widzieliśmy wobec niego takiego szacunku ze strony przywódców innych krajów jak wcześniej, skwitował Autajew. W trakcie szczytu Putin został także publicznie zrugany przez prezydenta Tadżykistanu, Emomali Rahmona. Rahmon zarzucił Putinowi imperialistyczne zapędy oraz złe traktowanie partnerów. Była to reakcja na słowa rosyjskiego prezydenta, który niepochlebnie wyraził się o 2 milionach imigrantów, którzy przybyli do Rosji z Tadżykistanu. Chcemy, by nas szanowano. Czy jesteśmy jakimiś obcymi ludźmi? Nie ma potrzeby inwestowania w nas dużych pieniędzy, Władimirze Władimirowiczu. Proszę cię, abyś nie traktował krajów Azji Środkowej jako przedłużenia Związku Radzieckiego, oświadczył prezydent Tadżykistanu. Władimir Władimirowicz ma coraz mniej przyjaciół, właściwie tylko kilka państw uznawanych za upadłe, popiera kremlowskiego gangstera, co można było zaobserwować w głosowaniu ONZ. Po stronie Rosji opowiadają się ona sama, Korea Północna, Syria, Nikaragua i Białoruś, a więc doborowe towarzystwo, które wspólnie kroczy w defiladzie ku przepaści. Oczywiście w rezolucji ONZ potępiającej aneksję części terytorium Ukrainy wstrzymało się aż 35 krajów, w tym takie jak Chiny i Indie, ale fakt ten również pokazuje, że putinowska Rosja staje się trendowata I wielkim obciachem jest z nią się zadawać. Warto tu uświadomić sobie, że Rosja była dla Chin wygodną pałką w walce ze Stanami Zjednoczonymi o światową hegemonię. Możemy się domyślać, że Putin coś chińskiemu przywódcy obiecał w ramach zacieśniającego się sojuszu. Ale satrapa z Kremla okazał się partaczem, który pogrąża swój wielki kraj w otchłań dzielącą go od cywilizowanego świata. Partacz staje się już niewygodny, ale mimo to jest w dalszym ciągu na chińskiej kroplówce, dzięki której może wojnę jeszcze prowadzić. Niestety staje się jednocześnie całkowicie uzależniony od chińskiego wspomożenia.
Po prostu Rosja bez Chin w tej chwili, jeśli jest objęta takim ostracyzmem i takimi sankcjami, bez Chin, częściowo Indii i światowego południa, Rosja nie istnieje. Proszę wziąć pod uwagę to drugie już, bo pierwsze było w marcu głosowanie niedawno w Zgromadzeniu Ogólnym Narodów Zjednoczonych. 143 państwa przeciwko Rosji, reszta się wstrzymuje, a kto za Rosją oprócz niej samej? Korea Północna, Białoruś, Syria i Nikaragua. I to jest wszystko. Nawet Indie i Chiny się wstrzymują. W tym sensie to pokazuje, jak bardzo Rosja musi liczyć się z Chinami i Chiny te dźwignie nacisku wykorzystają ekonomiczne, strategiczne, polityczne i wszelkie inne.
Biorąc to wszystko pod uwagę, można stwierdzić, że Rosja staje się petentem nie tylko Chin. Jednak Chiny są tu kluczowym krajem, który najbardziej trzyma rosyjską gospodarkę przy życiu. Warto zwrócić też uwagę na to, że chiński przywódca nie złożył Putinowi urodzinowych życzeń, które wcześniej Putin składał chińskiemu przywódcy. To symbol pokazujący, jakie znaczenie ma obecnie dla Chin putinowskie przywództwo.
Chiny to jest cywilizacja ideogramu, znaku, symbolu, ukrytych znaczeń. I ktoś, kto zajmuje się jak ja całe życie Chinami, bo ja czytam to jednoznacznie, tak jak Chińczycy to czytają, że na tym szczycie Szanghajskiej Organizacji Współpracy w Samarkandzie panowie Xi Jinping i Putin nie uścisnęli sobie nawet dłoni, bo siedzieli po obu stronach stołu odległego od siebie co najmniej 5 metrów, prawie jak ten na Kremlu, co Putin gości zagranicznych przyjmuje. Czyli była zimna polewka już tam. Natomiast druga rzecz jest jeszcze bardziej symboliczna, jeszcze bardziej jednoznaczna, mianowicie niedawno Władimir Putin obchodził 70. urodziny i Xi Jinping nie wysłał mu depeszy gratulacyjnej. Tymczasem, kiedy Xi Jinping 15 czerwca tego roku obchodził 69. urodziny swoje, to panowie rozmawiali online czy telefonicznie. W tym sensie my mamy sygnały coraz bardziej złego Pekinu na to, że Putin nie zrealizował tego, co im prawdopodobnie obiecał, ale archiwów nie mamy otwartych, więc jesteśmy skazani na domysły.
Obecny przywódca chiński od samego początku podkreślał, że chce przywrócić swój kraj na miejsce, które przez setki lat zajmował. Tu również warto przypomnieć, że chińska gospodarka dominowała przez całe wieki i na przykład jeszcze w wieku XVIII wytwarzała 31% światowego PKB, ale już w 1949 roku tylko 3%. Chiny zostały wyparte przez zachodnią gospodarkę ze Stanami Zjednoczonymi na czele. Teraz mają ambicje powrócić na piedestał. Trampoliną do tego celu stał się moment zaangażowania USA w wojnę w Afganistanie i Iraku oraz przyjęcie Chin do Światowej Organizacji Handlu. Od tego momentu świat zachodni zaczął przenosić produkcję do państwa środka, jednocześnie coraz mniej produkując u siebie. Dopiero kilka lat temu przyszło otrzeźwienie, że jest to droga prowadząca do zatracenia samego siebie. Ciekawym jest też określenie państwo środka, czyli Chiny w środku, a wokół satelity.
Przesłanie podstawowe, jakie powinno do nas dotrzeć, jest takie, że na przestrzeni niewielu ponad 40 ostatnich lat odrodziło się wielkie supermocarstwo, odrodziła się wielka chińska cywilizacja. Przypomnijmy, bo to nie jest wiedza powszechna, szczególnie u nas, że jeszcze po wojnach napoleońskich Chiny były największym organizmem gospodarczym na globie i dawały 1/3 światowego PKB. W ogóle, jeśli spojrzymy na dzieje powszechne, powiedzmy od roku narodzin Chrystusa, przełomu starej i nowej ery, aż po wojny napoleońskie, to Chiny były zawsze największym nie tyle mocarstwem, co organizmem gospodarczym na globie, a kiedy Chiny były podzielone, były tam takie okresy Trzech Królestw na przykład, to Indie na te pozycje wychodziły. Czyli z punktu widzenia Pekinu, po częściowo New Delhi, ostatnie dwieście kilkadziesiąt lat dominacji Zachodu to jest jakaś aberracja. Oni chcą wracać na te pozycje. I Xi Jinping, który przyszedł do władzy 10 lat temu, to od razu w pierwszym, mówiłem o tym, że Chiny to ideogram, znak, symbol, od razu w pierwszym wyjściu, kiedy został wybrany, ogłosił, że będzie walczył o chińskie marzenie, chiński sen, Chinese Dream. Po angielsku to brzmi, że był American Dream, a ma być Chinese Dream. I po 2 latach zaczął go przekuwać w konkretne cele I tym ostatecznym ma być na stulecie Chińskiej Republiki Ludowej, czyli do 1 października 2049 roku, Chiny mają wyrosnąć na mocarstwo. Nie pisze się, nie domawia się tego, czy jedyne supermocarstwo, ale wielkie mocarstwo o specyfice chińskiej i na dodatek socjalistycznym charakterze, cokolwiek by to nie miało znaczyć. Czyli na naszych oczach odrodziła się wielka cywilizacja, która w swoim DNA ma pojęcie Zhongguo, czyli państwa środka. Czyli my, Chińczycy, jesteśmy w środku, a wokół nas są trybutariusze, ci, co składają nam hołd i lenno, a dalej to są barbarzyńcy. No i to można się domyśleć, że szczególnie kiedy wyszli, Xi Jinping wyszedł już po roku sprawowania rządów z wielką wizją pasa i szlaku, tych dwóch jedwabnych szlaków, no to wreszcie Amerykanów, dotychczasowego hegemona, szlak trafił. No i mamy to, co mamy, narastającą, eskalującą zimną wojnę w trzech już wymiarach albo czterech pomiędzy Chinami a Stanami.